Burmistrza, żeby no nie było tak, że to jednak deweloperzy narzucają prezydentom miast to, co powstanie, tylko żeby to wynikało jednak z jakiejś refleksji.
Znowu mróz. O nie. Baterie mi siadły. No. O, w mordę.
To jest tylko taka czarna opowieść o tym, jak to deweloperzy, potężne firmy rządzą miastami.
Muszę się odpalić chłodnią. A nie, poszedł. Coś jest nie tak z połączeniem tych.
Konsultacjom zagospodarowania przestrzennego i bardzo jasno było widać, które tereny są pod szczególnym zainteresowaniem deweloperów.
Z połączeniem rozrusznika. Tak wydaje mi się. Dobra. Już myślałem. Także dzisiaj jest bardzo prosty cel. Dotrzeć do Missouri gdzieś i wykręcić pauzę. trzydzieści sześć, a może trzydzieści cztery, nie wiem. Ale czemu on tak nie chciał kręcić? Tak jakby nie miał tego. Tak jakby nie miał siły. Dziwne. Bo później normalnie zakręcił, nie? Żeby nie było tak, że drugi raz będę zmieniał rozrusznik. Faktem jest, że lepiej by było, gdybym w ogóle nie siedział na laptopie wczoraj, no ale wczoraj siedziałem tak z półtorej godziny i bateria zeszła tak do dwunastu pięć. Co nie jest tragedią. No ale dobra. Obyło się bez wychodzenia na zewnątrz i kombinowania przy, przy kablach. Piąta rano, to do szesnastej trzydzieści będę zaparkowanym. Nawet wcześniej. W miejscowości Omaha po dwóch godzinach jazdy odbijam na dwójkę i z tego co widzę, to tutaj już ładnie zrobili obwodnicę, bo trzeba było jechać przez miasto, a tutaj teraz można pyknąć. Zobaczymy. Tu się zjeżdżało wcześniej.
Euh, Jordi Lévesque qui prenne la méthode euh, contraire, c'est-à-dire du silence, par exemple, à bras le corps dans le défi d'éviter tout ce qui est américain. Euh,
Parę świateł na tej drodze było, ale nic w porównaniu z przejazd przez miasto. No i teraz dwójeczka Nebraska City i do granicy z Iowa, Iowa, czyli do rzeki Missouri. Już jestem w Iowa. Teraz wjadę na autostradę dwa dziewięć i będę jechał na południe. No i wstaje dzień, no. Dzisiaj No dzisiaj będzie nudna jazda. Missouri. I jak dobrze pójdzie, to w miejscowości Mount Vernon w Illinois już stanę na Love'sie. To jest takie raczej pewniak, nie? Raczej powinien wyjść pewniak. Mam zapasu pół godziny do tego truck stopu. Z tego co patrzyłem na historię parkowania, to tam nie zapełnia się tak, tak szybko. To o czwartej po południu, czyli o trzeciej po południu czasu lokalnego nie powinienem mieć problemu, żeby się zaparkować. Mróz. Ja jestem ciekawy, dlaczego tam jest w naczepie. Otworzyłem wczoraj w końcu i sprawdziłem te moje zrzutki, bo się nie zgadzały na manifestie. I ja mam tam normalnie czujkę temperatury. Nie wiem. I to jeszcze cztery G, że ona wysyła informacje na bieżąco. Może jak zrobi się zbyt zimno, zadzwonią i każą mi włączyć. Nie wiem.
Pour
Jedyny
C'est l'occasion aussi pour le Canada stratégie économique dans sa diversification des exportations.
ładny widok dzisiaj to jest podziwianie wschodu słońca. <laughs> Nic więcej.
C'est un gros problème chronique de compétitivité. Le premier ministre
Ja tylko mam nadzieję przejechać Saint Louis tak o dobrej porze, żeby nie stać w korkach, ale sądzę, że powinno się udać tak około pierwszej czasu lokalnego.
développer des Alors, il faut vraiment quand même ce côté-là de développer une économie plus dynamique, moins sensible aux chocs externes, développer un commerce international plus stratégique, plus sécuritaire.
Muszę pauzę pół godzinki wykręcić, nie? Ale ładnie.
Emmanuel, la traverse du Journal de Montréal, c'est bien beau ça, le commerce international, là, mais
I nawet nie zauważyłem, kiedy dojechałem do Kansas City. Nie ma koreczków w Kansas, więc przelecę sobie przez centrum. A jak? Kansas Downtown. Rzadko tędy przyjeżdżam, więc jak mam okazję, to centrum próbuję zaliczyć.
Things coming out about, oh, this person was there, this person was there. It's just,
Does anyone think that Elon Musk, the most radical figure in the world thanks to Donald Trump, can actually be trusted with anything?
I mamy to. Kansas City. Po stronie Missouri i po stronie Kansas.
We have no idea what Elon Musk and these very young men with him are doing inside the curtains of the Signed the by Treasury Secretary Scott Bessent to push up the crashes for a couple of hours because of those threats. The U S media finally decided to pay attention to tariffs. Just this weekend. sixty Minutes actually instructed its viewers last night that it is not foreign countries who pay Trump tariffs.
Ładne miasto. To stadion chyba futbola czy baseballa? Czy piłki nożnej?
It is the audience of sixty Minutes in the United States, Americans who pay Trump tariffs.
Piłka nożna chyba.
It would have been a nice thing for sixty Minutes yesterday. Donald Trump proclaimed to end NAFTA. And so in his first term as president, adopted, which is a perfectly normal thing for the government to do with trade agreements like that over decades. So they should Donald Trump's update of NAFTA was passed in Congress, and that's how it became the new law governing all international trade between Canada, the United States, and Mexico, all of North America, the North American Free Trade Agreement.
Przy samym centrum.
And so the tariff laws that we are living with tonight for Mexico and Canada were written by Donald Trump and Republican Congress who updated NAFTA. And this is what Donald Trump said about how great that law was when he was president.
Żeby to było.
First time in American history, It was great. It was the best trade deal ever in history, according to Donald Trump. And today, the man who said that about that North American trade deal with Canada and Mexico, the best deal, said this. We have big deficits with Canada.
Ciekawe miasto.
Some of this, but I say that all maybe deals are so bad.
No i teraz siedemdziesiątka do Saint Louis.
Made those deals with Canada and with Mexico. And it is Donald Trump's own deal with Canada and Mexico that he is now complaining about because he wants NAFTA.
Jakieś cztery godzinki. No to będę musiał pauzę przed wykręcić.
Donald Trump's update of NAFTA is not a legal way through Congress.
Trzeci dzień pod rząd. Robię tą samą procedurę, czyli łączę pauzę razem z tankowaniem. Już obczaiłem miejsca ewentualnej pauzy trzydzieści sześć. Będzie to najprawdopodobniej pilot w miejscowości Vernon. I tam jest fajnie, bo po drugiej stronie jest Walmart, gdybym chciał jakieś zakupy zrobić. Albo zrobię, a jak mi ten pilot się nie będzie podobał, to zrobię zakupy na Walmarcie i pojadę dziesięć, tam pięć kilometrów dalej na Lowsa. I nie wyjadę wszystkich godzin, tylko dzisiaj wyjadę dziesięć godzin dwadzieścia minut.
Ponieważ dalej nie ma gdzie stanąć w dobrych warunkach, no. No, awizacje już sobie wszystkie zrobiłem. O ósmej, o dziesiątej i o dwunastej. Podczas jazdy zadzwoniłem, bo nie miałem, nudziło mi się. O, tu powiększyli parking tego Lowsa. Tego parkingu nie było. Jak to się wszystko w Stanach zmienia, widzicie, sektor prywatny reaguje. W Wyomingu sektor publiczny też zareagował, bo dobudował parkingów. Ale i tak, i tak jest mało, ale coś się, coś się rusza. No i to, to mi się podoba. Dobra. Pół godzinki razem na wszystko. Jak zwykle. Jest jakaś wolna pompa, czy nie? Nie. Tamte są popsute. Nie szkodzi. Mam pół godziny.
Demain, après l'examen de la motion de censure
Przerwa jest zrobiona, można jechać dalej.
Alors François
Truck stopu trzysta sześćdziesiąt osiem kilometrów, ale jak będzie ten pilot fajny przed, to tam stanę, nie?
des missions notamment dans la répartition avec locales.
To jest jakieś sześć siedem kilometrów wcześniej, no.
Nouvelle usine est en passe de fermer en France.
A jest Walmarcik. Dzisiaj pogoda sprzyja i czas sprzyja, więc pojadę sobie przez centrum Saint Louis sześćdziesiątką czwórką. I na drugą stronę i nigdy tym odcinkiem autostrady nie jechałem, tak z ciekawości Saint Louis z innej strony zobaczyć. Tak to bym jechał bardziej przy rzece, wzdłuż brzegu, nie? Mississippi już. A tak do, dojadę do centrum w ten sposób. Ale tutaj też przecinam rzekę Missouri.
Las fuerzas de
Spłynęła z gór,
su segunda rueda de prensa apenas hora y media que siguen buscando en esta escuela para adultos otras posibles víctimas.
z Montany. Jest w niej też woda z wielu innych rzek, między innymi z rzeki Yellowstone.
Aseguran que hay un amplio dispositivo en marcha y una investigación abierta por asesinato.
Dojazd jest podobny jak z innych stron. Typowe miasteczko. I tak, i w tej chwili pyknęło mi dziesięć tysięcy kilometrów. Ja wyjechałem w sobotę, czyli jestem w trasie jedenasty dzień. To jest bardzo dobry wyjazd. I będę kręcił drugą pauzę trzydzieści sześć. Ja z tej północnej Karoliny bym chciał, żeby mnie rzucili na pusto na Florydę. No zobaczymy, co oni wymyślą, nie? Ale naprawdę, bez kitu. Bez kitu.
No, od czwartku jak zacząłem, to oram asfalt niemiłosiernie. Dwa razy Coldstream i teraz ten przerzut i mamy Saint Louis przed nami. Dobry wybór. Saint Louis, miasto, w którym wszystkie wyprawy na zachód w tamtych czasach się zaczynały.
Proceso judicial. También espera que esto sirva para hacer cambios en la social y que haya una reflexión.
Przez dłuższy czas to miasto, dużo Hiszpanów tutaj było.
Carlos Núñez. Los oídos otra vez en Washington. En apenas un par de horas empieza un encuentro, una reunión que puede determinar el futuro más inmediato de Oriente Próximo. El presidente de los Estados Unidos recibe por primera vez desde su vuelta a la Casa Blanca a un líder extranjero. El primer ministro israelí Benjamin Netanyahu va a ser el primero en estrechar la mano de Donald Trump. Corresponsal en Washington, María Caro, buenas noches.
¿Qué tal? Buenas noches.
Sobre la mesa de esa primera reunión, varios asuntos, desde la postura de ambos frente a Irán, su enemigo común, hasta el futuro a corto, medio y largo plazo de la Franja de Gaza.
Sí, ya solo la reunión en sí es un mensaje de financiar la guerra de Ucrania. Ahora ha cambiado su discurso y aplicando su visión mercantilista dice que si Ucrania quiere seguir contando con su apoyo, tiene que darle algo de vuelta, en concreto acceso a sus minerales y tierras raras.
To był dobry wybór.
We're putting in hundreds of billions of dollars. They have great rare earth, and I want some.
Estamos dándoles miles de millones de dólares. Ellos tienen grandes tierras raras y yo quiero garantías sobre ellas, dice el presidente de los Estados Unidos. Esas tierras raras aportan elementos clave, por ejemplo, para la electrónica y son en parte el motivo por el que Donald Trump también ha puesto sus ojos en Groenlandia. El presidente de los Estados Unidos ha insistido en que acabaría con la guerra de Ucrania en veinticuatro horas. Lleva dos semanas en la Casa Blanca, más de dos semanas en la Casa Blanca. Promete hablar pronto con Vladimir Putin y desde su equipo dicen, piden a Zelensky que celebre elecciones aplazadas por la parcial de dificultades.
I przejeżdżamy nad Mississippi, bo to już jest Mississippi.
Esta noche lo analizamos en tiempo de tertulia con Jesús Sánchez Pérez.
I wjeżdżamy w Illinois.
María, hasta luego.
Hasta luego.
Volvemos a Kiev, donde está el colaborador y analista de veinticuatro horas, Manuel Garzón, colaborador en relaciones internacionales, en una misión civil militar desplegada en Kiev. ¿Qué tal? Hola de nuevo. Hola de nuevo, Carlos. Un placer estar de nuevo aquí en Fernando y todos los oyentes. Zelensky, lo decimos en portada, está listo para iniciar los contactos con la administración Trump para unas posibles negociaciones de paz. Este asunto será hablar allí en Kiev hasta el domingo. Va a ser uno de los asuntos en, este, eh, en esa misión en la que formas parte del C S D y también del Instituto Español de Estudios Estratégicos.
Sí, es una misión global, variada, eh, con diferentes objetivos. Eh,
Baza wojskowa.
Chico, solo recibe un cuarenta y tres por ciento de las personas con origen en el norte de África. El último informe.
Del Observatorio Español de Racismo y Xenofobia dos mil veinticuatro dice que el catorce por ciento de esos discursos están vinculados con la
Jakiś amerykański transportowiec albo inny, ale wojskowy.
La La Dana presentaba una serie de circunstancias que han facilitado la expansión del discurso de odio. En primer lugar, mucha visibilidad.
Już niedługo dojeżdżam i tak sobie mówię, ten Mount Vernon coś mi mówi. Przecież to jest miejscowość na szlaku, w którym się jedzie z Montrealu, z Detroit na Teksas, Indianapolis i tak dalej. No, <laughs> to jest takie zaplecze. Ja mówię, kurczę. I tak mówię, kojarzę ten truck stop i Walmart i tak dalej. I ten pilot, ja chyba tam nie będę stał. Pójdę tylko do, do, do Walmartu na, na szybkie zakupy. cztery pięć rzeczy i, i jadę na Lowsa, nie? Jakby była czterdziestka otwarta, to bym poleciał na Nashville i bym poleciał jeszcze dzisiaj w dół kawałek, bo mam ten i tutaj są lepsze opcje do stawania na pięćdziesiątce siódemce, no ale nie mogę, bo tutaj czterdziestka jest zamknięta, bo jest oberwana droga po, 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 po huraganie, jak tam wylało się tyle wody i cały czas naprawiają, to bym musiał objeżdżać, więc zostanę tutaj kilometrowo, to jest najlepiej, tylko że tutaj wjeż-, wie-, wia-, wjadę w góry już. W West Virginia i Virginia to będę troszeczkę w górach się ten, ale, ale to samo by było tutaj, Chattanooga, e, Nashville też jest, też jest się w górach, więc Knoxville, no to samo wyjdzie. Tylko że po prostu jak czterdziestka by była otwarta, by było krócej, nie? Najkrócej, tam się ładnie jedzie. Pamiętam, rzadko tam się jeździ, ale się jeździ. No nic, zaraz zajadę, zobaczę, jak ten pilot wygląda, jak nie, to idę po prostu tylko na zakupy, tak powiedziałem. I siedem kilometrów dalej na Lowsa, jest dziesięć stopni. Może pójdę na rower jutro, zwiedzić sobie tą Mount Vernon, tak dla jaj. Tam jest, tu jest T A, tam jest pilot, a tu jest Flying J, ale to jest taki inny Flying J. I ja sobie na nim stanę, pójdę na zakupy, e, bo on jest bardzo blisko Walmartu i pojadę na Lowsa. Czy ja mam prysznicę i na pilocie, i na Lowsie. Uhuhu. Się pick-up zapędził. No, tu jest pełno miejsc, ale tu jest... To są płatne miejsca. Za bramką. W ten sposób. Dobra, ja tutaj sobie stanę. Także zrobiwszy zakupy, jadę dalej na Lowsa. Ja zawsze sobie zrobię kartkę, cztery rzeczy, a kupię zawsze więcej, jakiś pierdół. Teraz sobie kupiłem sos do tacos z Taco Bella, bo jest w Walmarcie. No, a tutaj mamy już na drugiej autostradzie mniej uczęszczanej Lowsa nowego, bo tam była jednak ta pięćdziesiątka siódemka w dół, nie? Te autostrady to się łączą w tym Mount Vernon i, i tam jest duży ruch. A tutaj nowy Lowsik, czy tam Dość, dość niedawne, tak to ujmę, bo oni od tak pięciu, sześciu lat budują je w takim fajnym stylu, że są duże parkingi i szerokie miejsca i, i czyste te. Love się rozwija, no. Także jak mi czegoś zabraknie, to sobie jutro na rowerze jeszcze pojadę. szesnasta dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć godzin, to będzie czwarta dwadzieścia pięć następnego dnia. Elegancko. O to chodzi, proszę Państwa, o to chodzi. Loves to loves, proszę Państwa. Mam trzy prysznice. Dzisiaj jeden, jutro jeden. Już. No okej, to był krótki dzień, jeżeli chodzi o relacje, ale taki był normalny dzień jazdy. Do celu mam do pierwszej rzutki tysiąc osiemdziesiąt cztery, to może nawet się uda dojechać w pierwszy dzień. Może taka, może nie. Miejsca do wyboru, do koloru. Alright. Zacząłem pauzę od mycia naczyń.
Puisqu'il y avait en même temps cette enquête publique. Oui. Or, pas plus tard qu'en novembre dernier, un médecin de l'hôpital où cette infirmière travaillait est venu témoigner en insistant sur le fait que le seul point commun à tous ces décès, c'est qu'ils sont tous survenus en présence de cette infirmière.
Niech się wysuszą. Jest w miarę ciepło, osiem stopni, zrobiłem przewiew. Kabina niech też się wywietrzy. Umyłem pomidorki, ale niestety nie było dobrych pomidorów, tylko te... Te też są nie takie złe, ale ja wolę inne.
Il se demandait même si elle n'est pas liée à d'autres décès survenus avant deux mille quinze et soulignait aussi que depuis qu'on l'a retirée du service de décès.
Kupiłem sobie papryki z Meksyku. Te same, które mogę sobie kupić w Montrealu, ale przez granicę ich nie mogę przewieźć.
Bien, il y en a eu un en sept ans.
No i teraz mam wolne aż do
OK. OK. Mais là, il y a un statisticien qui a été interrogé dans le cadre de l'enquête publique qui a dit
czwartku, piątej rano.